Spróbujmy razem utworzyć taki arkusz, jak widać na rysunku, wyniki czytelnictwa z danymi i formułami. Tu są formuły. Wpiszemy dane, a potem je sformatujemy. Klikam w komórce B2 i wpisuję wyniki czytelnictwa. Klawisz Enter zatwierdzi i ten napis znajdzie się w komórce. Enter, jeszcze jeden Enter, jestem w B5, jeszcze jeden i piszę klasa. Strzałką w prawo przesuwam się do komórki C5, wpisuję liczba przeczytanych książek. Klawisz Enter zatwierdził i poniżej liczby przeczytanych książek pierwsze półrocze, strzałka w prawo drugie półrocze i strzałka w prawo razem. Pod klasą jedna linijka, jedna komórka została wolna i w B7 wpiszemy klasy. Pierwsza odstęp A, pierwsza odstęp B, druga odstęp A, druga odstęp B. Razem. W zasadzie wszystkie teksty mamy wpisane. Możemy trochę przeformatować, żeby ładniej wyglądało. Klasa i komórka poniżej zajmują tak jakby są w jednej komórce. Komórka jest połączona, czyli scalona. Na pasku narzędzi, w narzędziach głównych mam polecenie scal i wyśrodkuj. Czyli zrobiła się jedna komórka, żeby tekst nie opadał w dół, to dam jeszcze wyrównaj w pionie. Wyrównaj do środka w pionie. Następnie troszkę może porozszerzam kolumny. Należy uchwycić pomiędzy nazwami kolumn. Kursor wtedy zmienia swój wygląd i rozszerzyć lub zwęzić w zależności od potrzeb. Można również lekko rozszerzyć w pionie No i teraz widać, że to ani nie jest wyśrodkowane, ani nie jest ani w pionie, ani w poziomie. Czyli zaznaczę i dam wyśrodkuj w poziomie i wyśrodkuj w pionie. Te przeczytane książki się nam wyświetliły. One się mają równo rozkładać tutaj nad kolumnami, czyli najlepiej zaznaczyć trzy komórki i kliknąć scal i wyśrodkuj. Popatrzmy jeszcze te liczby tu w środku. W zasadzie też mogą być wyśrodkowane w pionie i w poziomie. Tak, gdybyśmy je tutaj poszerzyli, to będzie lepiej tu widać. Trzy naraz, jak zaznaczę, zaznaczam po lewej stronie. Jeżeli są zaznaczone trzy wiersze, to razem trzy wiersze zmienią wysokość. Wyniki czytelnictwa, no powiedzmy, że też nierówno się rozkładają tutaj, czyli scal i wyśrodkuj. Tak? Czyli możemy wyśrodkowywać normalnie albo scalać i środkować. Zdecydowanie brakuje tutaj krawędzi, żeby to wyglądało jak tabela, czyli zaznaczamy takim białym krzyżem tyle komórek. Jedna komórka zawsze w zaznaczeniu jest biała, tak ma zostać. I w grupie czcionka wybieram obramowania, wszystkie krawędzie. I wtedy już wszystkie są wyśrodkowane. Gdyby napis miał być troszkę większy, to klikam na nim i wybiorę większą czcionkę, na przykład tak. Wpiszmy liczby, które biorą udział. 150, strzałka. To są liczby. W pozostałych komórkach będą formuły. W kolumnie razem ma być dodanie pierwszego i drugiego półrocza. Znak równa się na klawiaturze. Klikam na pierwszej liczbie, znak plus z klawiatury, klikam na drugiej liczbie. Klawisz Enter. Pojawiła się formuła, widoczna zarówno na pasku, jak i po dwukrotnym kliknięciu tu w komórce. Zatwierdzam koniecznie klawisz Enter. Aby nie pisać tej samej formuły poniżej, Możemy wykorzystać mechanizm kopiowania przez przeciąganie, czyli klikam tylko na komórce, w której jest dobra formuła. Analogiczna formuła ma być poniżej. Najeżdżam myszką na prawy dolny róg. Wskaźnik myszki musi być małym czarnym krzyżykiem i przeciągnę tym czarnym krzyżykiem w dół. W każdej z tych komórek przekopiowanych pojawiła się formuła odpowiednio dodająca dwa pola po lewej stronie. W wierszu razem mamy do podsumowania cztery liczby. Można by było robić jedna plus, druga plus, trzecia, ale dobrze jest wiedzieć i wprowadzić autosumowanie. Gdy kliknę, wpisze się od razu formuła równa się, funkcja suma i zakres. W tym przypadku program dobrze się domyślił i zaznacza takim wężem komórki, które biorą w tym udział od C7 do C10. Wszystko się zgadza, klawisz Enter. I tu będzie dodanie. I teraz znowu tę formułę też mogę przekopiować, najeżdżając na prawy dolny róg i wyświetlając tak zwany uchwyt wypełnienia. Uchwyt wypełnienia przeciągam w prawą stronę i wszystkie obliczenia są gotowe. Wszędzie jest suma odpowiednich komórek. Może jeszcze zaznaczmy, zwyciężyła tutaj klasa pierwsza B. Zaznaczę, znowu białym krzyżem zaznaczamy i dam tam jakiś cień kolorowy. Tu przycisk z bankiem w grupie czcionka, kolor wypełnienia. Arkusz jest gotowy, należy go zapisać.